I prawo.
Gotowe. Powinnam sprawdzić najbliższe drzwi.
Okej. No i jeszcze jeden.
Ej, dość już
Kurde.
Ej, dość już niekompetencji Breta. Jakoś zdołał zainstalować moduł H-emitera odwrotnie. Wszystko na opak. Nie płacą mi za sprzątanie po Brecie. Chcesz mieć dobrze, poślij go po nowy emiter, a nie mnie. Parker, bez odbioru.
Brakuje części. Może gdzieś tu jest jakiś magazyn?
Magazyn mówisz? Kabelku mówisz? Istotny element. Czy dam radę tędy wejść? Nie dam rady. Tam coś jest. Ale to u góry, dobra. Tutaj otworzyliśmy przejście naokoło. Okej, idźmy sobie tędyk. Teraz wyżej, tak jak myślałem, idziemy tam do góry. Poczekajmy. Ja pierdolę. Dlaczego ty nie chwyciłaś się tego nawet? Muszę znowu naokoło. No nie. Dobra, idziemy, idziemy. Jeszcze raz. Teraz powolutku. Dobra.
Mam już pełno.
Tego nie wzięłaś? Mikstur, dobra. Jakoś przeżyć musimy. Okej. Teraz tu.
O, jest. Wygląda na nienaruszony.
I co teraz? Aha, i teraz musimy wrócić tu, na dół. Dobra. Zainstaluj.
To powinno dać radę.
Dobra. Góra, lewo, dół, dół, prawo i góra. Na odwrót to jest. Czyli na początku dół, później lewo, później dół, czyli góra.
Czyli góra, później jest dobrze i teraz dół.
Dobra, drzwi powinny mieć już zasilanie.
Dobra.
Zobaczmy, co jest za nimi.
Okej, zobaczmy, co my tu mamy. Ludź. Kurde, ja się muszę męczyć i oni.
Zasilanie. Są tu.
Unikaj kontaktu.
Liny chyba dobre!
Gaja. Tam, na drugim piętrze.
Dotrzesz tam?
No i po unikaniu kontaktu.
Dobra, siekamy ich. W jakim strzelę w to? Dobra.
Nie unikniesz cienia!
Okej. Padł. Klik. Jeszcze raz. Dobra.
Nie wyrwiesz się tu.
Nie, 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 nie.
Nie uciekniesz!
Dobra, bijemy. O ty gnoju.
Nie unikniesz naszego gniewu!
Uwaga! Strefa niedostępna.
Cholera.
Windy nieczynne. Klatki schodowe uległy zawaleniu.
Klik.
Ukryj się, zostań w cieniu!
Jeszcze jeden.
Nie przeżyjesz tego!
I my critical.
Nie uciekniesz przed słusznością!
Cholera, bo on się schował tam za nimi. Dobra, zbieramy sobie. Klik, szkiełko. Kolejne szkiełko.
Nie wyrwiesz się z uścisku!
Tutaj nie możemy na razie przejść. Łe, kurwa, ale ta muzyka jest głośno. Aż ją trochę ściszę, bo nawala za bardzo aż. Tylko 50%. Dobra. Jest lżej. Ale jak się dostać tam wyżej? Gdzie ja mam niby iść? Tędy przejdę.
Uwaga! Dostęp odcięty z powodu uszkodzenia konstrukcji.
Mhm. Tędy też nie przejdę.
Ja muszę go zabić.
Żądło cienia!
No, to był już ostatni.
O, no i właśnie.
Uwaga! Uszkodzenie blokady H. Uwaga! Uszkodzenie blokady.
Albo i nie.
Ło.
Brać ją!
Dobra. Uciekać, uciekać, uciekać.
To ci teraz nie obroni!
Dobra.
Też będziemy martwi, jak nie zaczniemy walczyć!
Klik.
Cień cię dostanie, gdziekolwiek nie pójdziesz.
Dobra, jeszcze raz.
Nie przeżyjesz tego.
Amunicja. Tutaj też sobie uzupełnijmy.
Prezent od cienia.
Czysto. A przynajmniej na razie.
Elegancko.
To naprzód.
Dobra.
Musisz znaleźć Gaję.
Dobra, bierzemy sobie tu wszystkie rzeczy z nich. Zawsze coś. Mamy te pistolety, one są zarąbiste. Dawać przeciwników.
Witam, jestem Margo, a to jest Hefajstos. Jak wskazuje nazwa, będzie to podfunkcja Gai odpowiedzialna za budowę całej masy robotów. Jej osobista kuźnia, ale to nie takie proste. A więc pewnie zauważyliście, że mało tu inżynierów robotyki. Dominują specjaliści od kognitywistyki, heurystyki i takich tam. To dlatego, że to nie my będziemy projektować i budować te wszystkie roboty. Przecież nie chcielibyśmy obarczać Gai przestarzałymi modelami z XXI wieku. Strata czasu. Chodzi o wyposażenie Gai w instrumenty do budowy maszyn. I nie tylko budowy, ale tworzenia od zera. Każdy niezbędny robot, niezależnie od funkcji, będzie projektowany i budowany na skinienie palca. Jej palca. Więc Hefajstos nie jest kuźnią. To raczej w pełni autonomiczne kompendium wiedzy o rzemiośle, władające młotem. Zaprogramowane. Prawdziwa wirtualna kreatywność. Gaja już się uczy. W symulacjach tworzy pomysłowe konstrukcje oparte na fraktalach i morfologii zwierząt. Jej projekty na razie może nie wygrają nagrody LIM, ale cóż, przecież każdy jakoś zaczyna. Więc tak, czas zacząć. Do dzieła.
Nie łapię.
Której części? Miejscami sporo tu żargonu.
Jeśli Gai stworzono, by ratować życie, to czemu jej roboty miałyby atakować ludzi?
Działo śmiercza. Uśmiercacz.
Może niektóre organizmy lubi bardziej niż inne.
Dzień obłędu. Maszyny nie zawsze były takie agresywne.
To prawda.
Dobra.
Widziałam już te kształty w kotłach.
No jasne. To miejsce narodzin maszyn Gai.
Dobra. Idziemy sobie tu. Okej. My wszystkie te kotły pozamykaliśmy, to zostały tylko te... No w sumie ta reformacja też już się skończyła. O! Nie możemy tego odczytać. Dobra, idziemy dalej.
Myślę, że o to chodzi. Biuro Elizabeth Sobek. Zapieczętowane. Zaćmienie.
Tylko ostrożnie.
Dobra, idziemy, idziemy. Załadujemy sobie od razu 3 strzały. Dobra. Gdzie wy jesteście? Są tu przeciwnicy, tam są. Jest ich nawet sporo. Dobra.
Witamy w Apollo, kolektywnej pamięci rodzaju ludzkiego i źródle wszelkiej dostępnej wiedzy dla przyszłych pokoleń. Jestem Samina Ebadji. Do niedawna byłam dyrektorem Międzynarodowego Instytutu Pamięci Kolektywnej w Nowym Teheranie. Jako antropolog kultury poświęciłam karierę zachowaniu wiedzy i metody naukowej, wynalazków i powstałych dotąd dzieł sztuki. Apollo jest zatem kompletnym ucieleśnieniem pasji mojego życia, chociaż powstał w wyjątkowo niebezpiecznych okolicznościach. Czekające nas wyzwania są ogromne. W szczególności musimy zaplanować i przeprowadzić 4 główne inicjatywy równolegle. Pierwsza. Budowa repozytoriów danych w kolebkach na całym świecie z zapewnieniem pełnej nadmiarowości. Druga. Zebranie i przetworzenie planowanych 180 milionów pojedynczych rekordów danych. W sumie 42 zetabajtów po mandaryńsku, angielsku, hiszpańsku i arabsku. Trzecia. Kompleksowy transfer i unikalne kodowanie wszystkich danych w DNA zawartych w syntetycznych skamielinach. Jedynym medium zdolnym je pomieścić i wystarczająco trwałym, by zachować je bez strat przez stulecia. I ostatnie, nie mniej ważne, opracowanie interfejsu holograficznego i grywalizacyjnego kształcenia, dzięki którym przyszli ludzie zaznajomią się z Apollem, sukcesywnie odblokowując heurystyczne moduły uczące, które podniosą poziom wiedzy i umiejętności potrzebne do kierowania systemem terraformacji. Taka jest przyszłość, na którą nakierowane są nasze wysiłki. Nie tylko związane z zachowaniem przeszłości, ale również zasianie nowego, kwitnącego drzewa wiedzy. Witajcie. Zaczynajmy.
Dobra.
Lecimy chyba ich roztrzaskać. O! Dobra. Nic ważnego. Tutaj nie przejdziemy. Dobra, idziemy się z nimi rypać. O, coś niebieskiego nawet dał. Dobra. Co my tam mamy? Jednego przeciwnika na górze mamy. Jak on idzie?
No to dawaj.
Kurwa.
Nie unikniesz cienia!
Dobra. Headshot. Dobra. O nie. Mogłem chwilę poczekać. Kurde, nie na ciebie. Łe, nawet ci nie zabiłem. Trzema strzałami. Cholera. Kurwa, no. Ruszcie się troszkę. Co udajesz? Ja ci kurwa pokażę. Symulancie. Chodźcie, kom tu papa.
To był ostatni.
No.
I znów sama.
I to w czymś, co powinno być skarbcem. Rozejrzyj się. Może coś zostało.
Dobra. Szukamy, szukamy. Pewnie tu na górze coś. Kurde. No. Tutaj ozbieramy, tutaj nie. Bierz. I coś tu jeszcze jest.
Doktor Sobeck, proszę zachować to wyznanie w Apollo z odnośnikami do mojego nazwiska i operacji Kosztowne Zwycięstwo. Jestem generał Aaron Harris. W latach 2060-66 byłem przewodniczącym Kolegium Połączonych Szefów Sztabu, najwyższym oficerem Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych. Zakres mojego dowodzenia obejmował planowanie strategiczne i nadzorowanie operacji Kosztowne Zwycięstwo, manipulacji dokonanej na cywilnej ludności USA i innych państw w ciągu ostatnich 14 miesięcy życia na tej planecie. Nie mam się czego wstydzić. Przed plagą Faro wykonywałem swoje obowiązki dobrze. To były śmiałe i zręczne zadania.
A ty zostawiłeś lajka?
Nie.
To wbij i zostaw lajka.
Peggy 16.